Tyrolska przygoda.
Dalej, Edek! To jest to! Punkt, z którego nie ma odwrotu! Ja jestem gotowy!
Ja też jestem gotów, mój przyjacielu! Raz kozie sanki! Naprzód, nieustraszeni wyczynowcy!
Ja!
Kocia kosteczka! To było wyjątkowo ekscentryczne, Bodziu! Co powiesz na to, żebyśmy ujarzmili te góry jeszcze raz?
Nie, Edek, nie kuśmy już dziś losu, to ryzykowny sport. Poza tym czuję, że wzywa nas gorąca czekolada.
Mmm, twoja czekoladka brzmi bardzo obiecująco!
Czekolada nie wydaje dźwięków. Dlaczego ten śnieg jest taki brejowaty?
To przeze mnie! Przepraszam! Cześć, jestem Psi Sługa, Louis Psi Sługa. Wiem, że to brzmi beznadziejnie, ale naprawdę tak się nazywam. Pracuję tutaj. Przyjaciele mówią mi Louis. Przybijamy piątki!
Kocia kostka! Masz, Bodziu, pojęcie, kto to w ogóle jest? To jest dobry duch każdej trasy nartowej. To prawdziwy anioł ze stoku. To święty Bernardyn, który chroni i strzeże wszystkich zapalonych narciarzy.
To może masz przy sobie coś, czym mogę odkazić ręce?
To wielki zaszczyt móc otrzeć się o taką sławę. A jeśli kiedykolwiek będziesz potrzebował ochotnika do patrolowania tej górki, to szepnij tylko w słówko.
Cóż, skoro już o tym wspomniałeś, to może rzeczywiście dziś wieczorem wziąłbym wolne.
Nie, nie, nie. Ta góra jest za mała na nas dwóch. Poza tym Edek nie ma żadnych kwalifikacji do tej roboty. Więc lepiej się w to nie pakuj, wierz mi.
Masz rację, Rudy. Chyba nie mogę powierzyć życia narciarzy pierwszej lepszej psinie napotkanej na stoku.
To prawda, w dowodzie mam Bogusław.
Chyba że Edek ma już jakieś doświadczenie w udzielaniu pierwszej pomocy albo kurs, może odznakę skauta.
O nie. Proszę, nie.
A niech mi pchły narty smarują! Ale mamy szczęście, kumplu! To miło, że Louis zdecydował się pożyczyć nam swój alpinistyczny ekwipunek. Teraz naprawdę możemy być zawodnymi ratownikami, Bodziu!
Tak, to prawda. Niezawodnie, Edku. Czemu ja nie dostałem takiej beczułki? Zawsze mnie zastanawiało, co oni tam w środku trzymają.
I nadal się tego nie dowiemy, bo baryłkę możemy otworzyć jedynie w przypadku kataklizmu, a to, co jest w środku, może dostać tylko najbardziej potrzebujący narciarz na stoku.
Rozumiem, ale tu na dole punkt pierwszej pomocy mamy pod ręką. I wydaje mi się, że tutaj nie będziemy mieli zbyt wielu okazji do spotkania się z kataklizmem.
Tu, na dole? O nie, nie, mój górski patrolowcu! Jako prawdziwi ratownicy musimy przepatrolować całą tę górę! To jest nasz psi obowiązek! Wiewiórczy.
Tę całą górę?
Tak, kolego, i właśnie dlatego celem naszej górskiej wędrówki jest tamten szczyt! Hmm.
Tamten szczyt? Czekaj, Edek, co ty robisz? Przecież tam mamy wyciąg.
Ha, ha, ha! A z ratownictwa górskiego na wyciągu krzesełkowym. Pamiętaj, Bodziu, że stanowimy jedność z tą górą i podążamy śladem wielkiego Luisa.
Ale ja nie chcę tam iść, a tym bardziej jego śladem, bo wyraźnie widzę skutki.
Po prostu idź za mną, ratowniku Bodziu, a dla odwagi śpiewaj tę przepiękną alpejską pieśń. Joli, joli, loli, lu, joli, loli, lu. Joli, loli, loli, lu, joli, lu, joli, loli, loli, lu. Bodziu, jesteśmy na szczycie świata. Podobało ci się nasze jodłowanie?
Tak, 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 bardzo mi się wszystko podobało i myślę, że należałoby to uczcić. Może odkorkujemy be be beczułkę i zobaczymy, co jest w środku.
Niestety nie ma takiej możliwości, przyjacielu. Baryłkę można otworzyć tylko w przypadku zagrożenia czyjegoś życia. A teraz wszyscy baczność! Ratownicy górscy muszą zadąć w ten wielki róg ratunku!
Dlaczego? Stało się coś złego? Ktoś potrzebuje pomocy?
Bodziu, nic złego się nie stało. Po prostu zadęcie w ten róg będzie dla wszystkich dokoła sygnałem, że nasz nieustraszony górski patrol trwa na swoim posterunku i można na niego liczyć.
Dobrze, niech będzie. Zrobię to. Zrobię wszystko, żeby się choć trochę rozgrzać.
Wow! Świetna robota, ratowniku! Teraz słuchaj, w tej pracy trzeba tak wyostrzyć zmysły, żeby były w stanie wyczuć choćby najmniejsze cierpienie na stoku narciarskim. Pip, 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 pip.
I co, wyczuwasz jakieś cierpienie, Edek? Ja umieram z zimna. Musi być jakieś minus czterdzieści.
Zgodnie z informacją pana Mierzynki jest minus czterdzieści pięć, ale odczuwalna temperatura może być niższa, bo w górach może wiać przenikliwy wiatr. Może też nagle zacząć padać gęsty śnieg! A do tego wszystkiego głośne wołanie w górach jest bardzo niebezpieczne, bo mogłoby wywołać lawinę, która zwaliłaby się na nas i pogrzebała w lodowatym grobowcu ze śniegu!
Cicho bądź! Łapię, o co chodzi. Chcesz nam teraz wywołać lawinę?
Nie, chyba jednak wolę tak zwyczajnie stać na straży naszych drogich narciarzy. Bip, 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 bip,
Szczęściarze, ja też mogłem tam być, siedzieć w cieple i pić gorącą czekoladę.
bip,
Jak ja mam się stąd wydostać? Złamać nogę? O, to jest to! Udam, że się przewróciłem. Wtedy Edek będzie musiał zwieść mnie na dół do schroniska.
bip, Bip!
Ratunku! Nagle się przewróciłem i nie mogę wstać o własnych siłach.
Bip!
<laughs> Ratunku! Halo, dlaczego nikt nie spieszy mi na pa... A, a, o, o, o nie, nie!
Bodziu, słyszałeś to wołanie? Ktoś jest w niebezpieczeństwie!
Pomóż mi, ratowniku! A, a, a.
Trzymaj się, Bodziu, pędzę do ciebie!
A, a. Ale patrząc z tej strony, naprawdę gorzej już być nie może.
Bip, bip, bip! Zachowaj spokój! Pomocnik górski zaraz ci poda pomocną brzytwę! Uratuję cię, przyjacielu, bo takie jest posłanie każdego ratownika! O nie! Zdaje się, że mróz zamroził moje końcówki. Ale nie trać nadziei, narciarzu! Wzywam na pomoc samego mistrza Luisa! Ile hi hi! Ile hi hi! Niech mnie jeże tyrolskie! Już pędzą z pomocą, posłuchaj! Cały tłum bernardyńskich Luisów gna tutaj, by nas wyciągnąć z opresji. O, o jesteśmy w górach.
A, lawina! A, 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 la, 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 la.
Ile hi hi, ile hi hi!
O tak, haha. Nic tak chyba nie ładuje akumulatorów jak udane zakupy w sklepie z pamiątkami. Mam nadzieję, że Bodzio i Edek lubią śnieżne kule. Bip, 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 bip. Mój niezawodny instynkt wyczuwa jakieś kłopoty i boję się, że to się może zakończyć jakąś katastrofą. Jidi hej, hej!
A, kocia kosteczka! Ale to była fajna jazda! Górski patrolowcu, a ty co o tym myślisz? Może masz ochotę ujarzmić w te góry jeszcze raz? Bodzio! I optymizmu to tu nie widzę. Ja myślę, że to jest najwłaściwszy moment na otwarcie mojej baryłeczki, a ty?
Tak, o, nareszcie.
A niech mnie pchła popieści! Tu jest wszystko, czego potrzebuje zamrożona dusza. Gorące jedzonko, gorąca czekolada i ciepłe majciochy do dna, Bodziu.
No, o nie, nie, proszę, nie.
Ojej, to taki przemiły dzień! Czuję się tak radośnie i rzeźko i czuję, że ktoś chyba trzyma mnie za nogę.
Kocia kość! Myślę, że Louis nie może w takim stanie wrócić do pracy. Jak to dobrze, że my, Bodziu, jesteśmy w dobrej kondycji i możemy mu pomóc. Ratowniku Bodziu, wracajmy na stok!
Słucham?
Możecie na nas liczyć!
O, a, au.
<laughs>
La, la, la.